Siema! Ostatnio odpaliła mi się taka fajna, luźna atmosferka, ponieważ jest za oknem ciepło, a to znaczy, że można się napić na przykład wody albo jakiegoś napoju gazowanego. Aczkolwiek ja ostatnio byłem w sklepie i była taka oto brązowa butelka. Pomyślicie, że jest to piwo. No i macie rację, ponieważ jest to piwo, ale zero. I dzisiaj robię taste check, to znaczy ja już to tastowałem, ale nie zrobiłem tego na kamerze. I to jest Warka Ice Coffee 0% z nutką czekolady. No i ogólnie ja byłem kiedyś fanem kraftowych piw i wydawałem, myślę, że zbyt dużo pieniędzy właśnie na piwo kraftowe, bo myślałem, że jest lepsze. To znaczy pod wieloma względami jest, ale po prostu czasem to jest zwykłe spuszczanie się nad samą tematyką kraftowych piwek i takich rarytasów jest mało, chociaż nie mogę ukrywać, że i tak będą lepiej smakowały niż niektóre koncerniaki. Ale żeby nie było, stestujemy właśnie dzisiaj Warkę Ice Coffee Zero. Wczoraj, mówię, ją troszeczkę piłem, zostawiłem ją na noc, co by mi tutaj, wiecie, do głowy nie zaszumiało, dlatego w takich bardzo rozsądnych wartościach. No i teraz robię taste check. No i wam powiem tak, czuć czekoladę, czuć tą nutkę właśnie tej kawy mrożonej, ale nie wiem, czy chciałbym właśnie pić pół litra tegoż to napoju. To znaczy, jest specyficzny w smaku. Nie wiem, jak by to było na przykład kilkuprocentowe, na przykład 6, bo nie wiem, czy lubicie na przykład jakieś Irish Stout albo sorry, Facebook, albo jakieś, nie wiem, whisky na przykład z kawą, to znaczy kawę z whisky w zasadzie, czyli taką typową Irish Coffee, gdzie często przy różnych wariacjach właśnie tegoż to napoju, proszę nie pisać do mnie, są wtedy, wiecie, takie fajne, ostre smaki. Nie to, że jestem jakimś fanem takich ostrych walorów smakowych, to tutaj właśnie przez to, że to miało być takie kawowe i też jednocześnie z czekoladą, jest to piwo, ale piwo zero, nie ma... Nie no, nie wytrzymam zaraz. Nie ma to takich właśnie wartości, powiedzmy, jakich byśmy się spodziewali na zasadzie tego, że to miało być właśnie takie typowo ostrawe. Więc czy polecam? W smaku jest takie 6 na 10, może 5 na 10 nawet bym powiedział, ale jeśli chcecie po prostu sobie spróbować, no to czemu nie? Tylko możecie się też, nie wiem, zawieść w smaku, bo nie każdy lubi właśnie takie kombinacje, aczkolwiek no jest to do wypicia. Czy do zagryzienia, do jakiegoś obiadu, być może wtedy troszeczkę lepiej by to smakowało, ale tak jak mówiłem, musicie lubić właśnie tego rodzaju kombinacje smakowe. Aczkolwiek jakbyście dodali tutaj, nie wiem, inaczej, jakby to było z procentami większymi niż tylko 0, to pewnie by to lepiej smakowało. Pozdrawiam serdecznie.